Dzisiaj przedstawię wam dwie historie. Obie pod pewnymi względami są do siebie podobne. Dwie nastolatki wyszły z domów i już do nich nie wróciły. W obu przypadkach historie potoczyły się w podobny sposób. Niestety, obie skończyły się tragicznie. Agnieszka mieszkała we wsi Dubeczno, położonej w województwie lubelskim, w powiecie włodawskim w gminie Hańsk. Agnieszka to osoba niezwykle cicha i spokojna. W tłumie pozostawała niezauważalna. To osobowość introwertyczna, raczej unikała kontaktów z ludźmi. Słabo też radziła sobie z zawieraniem nowych znajomości. Jej najlepszą przyjaciółką była jej sąsiadka, Monika. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Agnieszka miała piętnaście lat. Kilka miesięcy temu rozpoczęła naukę w szkole średniej we Włodawie. W jej klasie było trzydziestu ośmiu uczniów. Codziennie dojeżdżała autobusem do Włodawy. Do szkoły z domu miała około dwudziestu kilometrów. Razem z nią codziennie jeździła jej przyjaciółka. Właściwie tylko z nią miała dobry kontakt. Z uczniami ze swojej klasy nie dogadywała się najlepiej. Nie odnajdowała się w nowej szkole i niechętnie chodziła na zajęcia. W pewnym momencie razem z przyjaciółką zaczęły wagarować. Wolały spędzać czas ze sobą niż z rówieśnikami, wśród których czuły się obce. czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku był czwartek. Agnieszka i Monika znów postanowiły nie pójść do szkoły. Zamiast tego dzień spędziły w domu Agnieszki. Rozmawiały i uczyły się same. W ten sposób minęło kilka godzin. Aga kiepsko odnajdywała się w szkole, ale w domu też nie było najlepiej. Żaliła się swojej przyjaciółce na swoją sytuację. Planowała nawet uciec z domu. Tego dnia wieczorem dziewczyny udały się obejrzeć automat telefoniczny, który dopiero co postawiono u nich we wsi. Było około godziny dwudziestej, gdy wychodziły z domu. Kiedy obejrzały już automat, poszły razem w stronę domu Moniki. Gdy już tam doszły, druga z dziewczyn wracała sama do domu. Okazało się jednak, że tego wieczora Agnieszka nie wróciła do domu. Nie wiedzieli o tym jej rodzice, którzy pracowali na nocną zmianę. Gdy wrócili z pracy, pomyśleli, że wyszła już do szkoły. Było jednak inaczej. W piątek nie pojawiła się też w szkole. Co gorsza, jej jedyna przyjaciółka nie miała pojęcia, gdzie się podziewała. Czyżby zrealizowała swój plan i po prostu uciekła? Tylko czemu nic nie powiedziała Monice? Nikt nie wiedział, gdzie się podziewała Agnieszka. Tymczasem we wsi zaczęły krążyć niepokojące plotki na temat jej zniknięcia. Plotki sugerujące, że piętnastolatka padła ofiarą zbrodni.
Tylko czemu? Tuż po tym, gdy zniknęła Agnieszka, nagle cała wieś zaczęła plotkować na jej temat. Przecież kompletnie nie rzucała się w oczy i większość ludzi właściwie jej nie znała. Skąd nagłe zainteresowanie jej osobą w przypadku, gdy nawet jeszcze nie zgłoszono jej zaginięcia na policję? Plotki na temat tragicznego losu, jaki ją spotkał, swój początek miały w lokalnym barze. Ale o tym za moment. Rodzina zaginionej jeszcze w piątek niczego nie podejrzewała. Gdy dziewczyna nie pojawiła się po szkole w domu, pomyśleli, że pojechała do krewnych i tam spędziła popołudnie i wieczór. Często tak właśnie robiła. Potrafiła znikać na kilka dni. Jakiś czas temu rodzina zgłosiła zaginięcie Agnieszki na policję, a potem okazało się, że ta przez cały czas była u brata swojego ojca. Woleli uniknąć podobnej tego typu sytuacji. Gdy w sobotę nadal się nie pojawiała, wtedy ojciec pojechał do krewnych, by sprawdzić, czy nie było tam Agnieszki. Okazało się, że jej tam nie było i w ogóle nie pojawiła się tam nawet w czwartek. Wobec tego rodzice zdecydowali się zgłosić zaginięcie córki. W tym przypadku sprawę potraktowano poważnie. W akcję poszukiwawczą zaangażowały się setki osób mieszkających w okolicy. Zanim przejdę dalej, muszę wam opowiedzieć o sytuacji, która miała miejsce z czwartku na piątek w jednym z barów w Dubecznie. Tam siedemnastoletni młody mężczyzna po pijaku przechwalał się, że zamordował jakąś dziewczynę. Brzmiał wiarygodnie. Tym bardziej, że gdy pojawił się na miejscu, miał na ubraniu i na rękach ślady krwi. Tę historię z ust do ust opowiadali sobie mieszkańcy Dubeczna. Niektórzy nawet mieli widzieć ciało leżące w polu. Nikt jednak nie zgłosił tego na policję. Chociaż zdaniem niektórych policja była informowana, ale ignorowała te zawiadomienia. Czy to tylko plotki? A może było w nich ziarno prawdy? Gdy okazało się, że Agnieszka zniknęła, od razu łączono jej zaginięcie z opowieściami nastolatka. Poszukiwania się przedłużały. Przez całą sobotę nie udało się ustalić miejsca pobytu Agnieszki. W niedzielę wieczorem ekipa poszukiwawcza na trasie z Dubeczna do Kolonii Dubeczno w zaroślach natrafiła na ciało nastolatki. Było częściowo obnażone. Na jednym z krzaków wisiała kurtka ofiary, a obok leżały spodnie i majtki. Było mnóstwo krwi. Bez cienia wątpliwości doszło do zbrodni. Wkrótce na miejscu pojawiła się policja. Zabezpieczyła ślady na ciele, a także w okolicy. Szybko ustalono, że ofiarą była uważana do tej pory za zaginioną Agnieszka. Została brutalnie zaatakowana. Napastnik wybił jej sześć zębów.
Doszło między nimi do szarpaniny, o czym świadczyły liczne krwiaki na rękach ofiary. Została pozbawiona życia przez podcięcie gardła. Oprawca wykorzystał ją seksualnie przed śmiercią. Prócz tego ofiara miała rany tłuczone na głowie. Już po śmierci doszło do okaleczenia w okolicach piersi, brzucha i narządów płciowych. Pierwszym i jedynym podejrzanym w tej sprawie był siedemnastoletni Andrzej S., który w nocy z czwartku na piątek przechwalał się o tym, że zabił dziewczynę. Szybko udało się do niego dotrzeć. Około godziny dwudziestej pierwszej śledczy zapukali do drzwi jego mieszkania. Został zatrzymany i przewieziony na komisariat, gdzie miał złożyć wyjaśnienia. Śledztwo w sprawie śmierci Agnieszki przejęła prokuratura we Włodawie. Kim był zatrzymany mężczyzna, a może raczej chłopak? To siedemnastoletni Andrzej S., ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku osiągnął już pełnoletność. Urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Mieszkał, tak jak Agnieszka, w Dubecznie. Mimo swojego młodego wieku wchodził już w konflikt z prawem i to niejednokrotnie. Był przyłapywany na kradzieży, zdarzało mu się wdawać w bójki. Ciążył na nim już wyrok za rozbój. W szkole uczył się kiepsko, ukończył jedynie szkołę podstawową. Po jej skończeniu udał się do szkoły zawodowej, ale już pierwsza klasa przerosła jego możliwości i szybko odpuścił. Mogłoby się wydawać, że wobec zakończenia edukacji będzie starał się szukać zatrudnienia. Nic z tych rzeczy. Chciał korzystać z młodości. Miał mnóstwo wolnego czasu. Żył na garnuszku rodziców. Oni płacili rachunki i oni płacili za jedzenie i jak się okazuje też za picie, bo to głównie picie stało się sposobem spędzania przez niego czasu. Właściwie codziennie chodził pijany. Dawał się we znaki okolicznym mieszkańcom. Nie miał żadnej partnerki. Po zatrzymaniu Andrzeja doszło do jego przesłuchania. Już w trakcie pierwszego przesłuchania przyznał się do tego, że to on pozbawił życia Agnieszkę. Wziął udział w wizji lokalnej, w trakcie której przedstawił, jak z jego perspektywy wyglądały wydarzenia z feralnego wieczora. Wizja lokalna odbyła się dziewiętnastego stycznia o godzinie dwudziestej pierwszej. Jak doszło do zbrodni? czternastego stycznia nie różnił się wiele od innych dni w jego życiu. Wieczorem z dwoma kolegami pił rozcieńczony spirytus. We trzech wypili jedną półlitrową butelkę. Dla jednego z nich było to już za dużo. Zasnął. Andrzej i jego drugi kumpel nadal chcieli więcej.
Postanowili kontynuować libację w okolicznym barze. W pewnym momencie jego towarzysz od kieliszka poszedł po piwo i długo nie wracał. W końcu zniecierpliwiony Andrzej postanowił wrócić do domu. Po drodze spotkał Agnieszkę i Monikę, które poszły obejrzeć automat telefoniczny. Znał Agnieszkę. Kiedy chodził do szkoły podstawowej, przez jakiś czas chodził do jednej klasy z jej bratem. Od niej samej pożyczył kiedyś krzyżyk, który ona nosiła na szyi. Podczas jednej z bójek zgubił go i nigdy już jej nie oddał. Obiecał, że odkupi, ale jak dotąd tego nie zrobił. Gdy zobaczył dziewczyny, powiedział do nich cześć. Potem poszedł dalej. Wrócił do domu. Wszyscy domownicy już spali. On nie mógł sobie znaleźć miejsca. Postanowił wyjść ponownie. Zabrał ze sobą kawałek zaostrzonej blachy. Było to narzędzie rzekomo mające służyć do samoobrony. Sam skonstruował tę broń na zajęciach w szkole zawodowej, gdy jeszcze tam uczęszczał. Po drodze znów spotkał Agnieszkę. Tym razem była już sama. Wracała od domu Moniki do babci, gdzie chciała nocować. Andrzej wymyślił historię, jakoby ktoś jechał za nią samochodem. Wobec tego zaproponował jej, że odprowadzi ją do domu. Zgodziła się. W pewnym momencie Andrzej znów wymyślił, że jedzie za nimi samochód. Zgodnie z jego instrukcjami uciekli w przydrożne krzaki, a to tak naprawdę był tylko pretekst dla nastolatka, by przystawiać się do dwa lata młodszej od niego dziewczyny. Chciał uprawiać z nią seks. Gdy zdała sobie sprawę z tego, jakie ma intencje, dała mu wyraźnie znać, że nie jest zainteresowana. On nie tolerował odmowy. Stał się natarczywy. Wobec tego Agnieszka zaczęła bronić się kijem. Pijany Andrzej wściekł się i stracił kontrolę. Zaczął bić dziewczynę drewnianą pałką po głowie. Przemocą zmusił Agnieszkę do odbycia stosunku. Ona przez cały czas próbowała się wyrywać i krzyczeć. Gdy już się zaspokoił, podciął jej gardło przy użyciu metalowej blachy, którą zabrał z domu. Już po tym, gdy zmarła, pastwił się nad jej ciałem. Narzędzia zbrodni wyrzucił do wody. Potem, jak gdyby nigdy nic, poszedł do baru, gdzie był wcześniej. Miał na sobie ślady krwi. Gdy kumple go zobaczyli, zapytali, kpiąc, czy zarżnął świnię. On na to, wręcz z dumą w głosie, odpowiedział, że zarżnął dziewczynę. Choć początkowo myśleli, że był to jakiś nieśmieszny żart, to z czasem zdali sobie sprawę, że Andrzej nie żartował. Powiedział im nawet, gdzie porzucił ciało. Po powrocie do domu w piecu spalił swoje ubranie.
Andrzej wskazał śledczym staw, do którego wrzucił narzędzia zbrodni. Jaki podał powód swojego działania? Powiedział po prostu, że Agnieszka go zdenerwowała. Nie przyznał, że gniew wynikał z tego, że odmówiła mu odbycia stosunku seksualnego. Andrzej, choć początkowo przyznał się do zabójstwa, to potem wszystkiego się wyparł. Twierdził, że nastolatka została napadnięta przez jakiegoś zboczeńca. Jednak okoliczności, zeznania świadków i materiał dowodowy były przygniatające. Nie mógł tego zrzucić na kogoś innego. Zatrzymany został, poddany obserwacji psychiatrycznej. Uznano, że jest poczytalny. Jednak stwierdzono u niego osobowość niewłaściwą. Ma obniżoną zdolność do odczuwania empatii. Cechował się niewykształconą uczuciowością wyższą. W momencie popełniania zbrodni był pijany, jednak był na tyle trzeźwy, by zachować poczytalność. Zdawał sobie sprawę z tego, co robi. Wobec tego mógł odpowiadać za swój czyn przed sądem. Postawiono mu zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem, a także gwałtu. Choć jeszcze nie miał ukończonych osiemnastu lat, to mógł odpowiadać przed sądem jak osoba dorosła. Groziła mu maksymalnie kara dożywotniego pozbawienia wolności. Wyrok w tej sprawie zapadł czwartego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku. Sąd Okręgowy w Lublinie uznał Andrzeja S. winnym stawianych mu zarzutów. Skazał go na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Brak informacji o tym, czy udało mu się wyjść wcześniej. Ale jeśli nawet odsiedział cały wyrok, to i tak jest już na wolności. Teraz przejdę do drugiej historii. Miała ona miejsce w dwa tysiące dziesiątym roku. Agnieszka Jankowiak miała czternaście lat. Mieszkała w Dąbczach. To niewielka wieś położona w województwie wielkopolskim, w powiecie leszczyńskim, w gminie Rydzyna. Agnieszka to pełna życia, uśmiechnięta nastolatka. Taka przynajmniej była w domu. Jednocześnie, poza domem, była postrzegana jako dość nieśmiała. Jej nieśmiałość wobec obcych mogła wynikać z jej wczesnego dzieciństwa. Urodziła się ciężko chora. Z tego względu była izolowana i nie mogła rozwijać się w towarzystwie innych dzieci. I później też lepiej czuła się w mniejszym gronie. To spokojna dziewczyna, była wrażliwa i religijna. W dwa tysiące dziesiątym roku miała przystąpić do sakramentu bierzmowania. Nie miała żadnych wrogów, choć jak to wśród dzieci, czasem miały miejsce nieprzyjemne sytuacje. Czasem była wyśmiewana ze względu na to, że była mała i drobna jak na swój wiek. Choć przyznam osobiście, że myślałem, że z tego powodu bardziej szykanowani są chłopcy.
Gdy miały miejsce takie sytuacje, dziewczynka uciekała do domu, zamykała się w pokoju i płakała. Był dwa tysiące dziesiąty rok. Agnieszka właśnie ukończyła naukę w drugiej klasie gimnazjum. Chodziła do gimnazjum w Rydzynie. Wcześniej chodziła do szkoły podstawowej w Dąbczu, gdzie mieszkała. Został jej jeszcze ostatni szczebel na tym etapie edukacji. Po gimnazjum planowała udać się do technikum gastronomicznego. Bardzo lubiła gotować. Pomagała mamie w jej codziennych obowiązkach, ale to gotowanie i pieczenie było jej ulubionymi zajęciami. W razie gdyby coś nie wypaliło w gastronomii, jej planem awaryjnym było fryzjerstwo. Jej pomoc w domu była nieoceniona, zwłaszcza że jej matka miała raka i była w trakcie wycieńczającej chemioterapii. Sama nie była w stanie robić tych wszystkich rzeczy. Agnieszki nie było trzeba prosić o wsparcie. Sama wszystko chętnie robiła. Był dwudziestego szóstego lipca, poniedziałek. Był już półmetek wakacji. Przed południem, około godziny jedenastej, Agnieszka wyszła z domu. Mamie powiedziała, że umówiła się z koleżanką. Powiedziała, że jej przyjaciółka Daria pojedzie do Rydzyny rowerem i koło przystanku przy skrzynkach pocztowych porozmawiają przez chwilę. Zabrała nawet klucz do skrzynki, by sprawdzić, czy nie przyszła żadna poczta. Miała niebawem pojawić się z powrotem. Z jakiegoś powodu mijały kolejne godziny, a Agnieszki nie było. To było zupełnie do niej niepodobne. Należała do osób nadzwyczaj sumiennych. Jeśli coś mówiła, zawsze się do tego stosowała. Zaniepokojona matka postanowiła do niej zadzwonić, by dowiedzieć się, czemu nie wróciła. Jednak telefon córki nie odpowiadał. Został wyłączony. Odzywała się poczta głosowa. Jakiś czas później ojciec dziewczyny wsiadł na rower i przejechał się po okolicy, by poszukać córkę. Okazało się też, że wbrew temu, co mówiła, nie spotkała się z Darią. W ogóle nie rozmawiały na temat spotkania się tego przedpołudnia. Ojciec nie znalazł córki. Wobec tego pod wieczór siostra zgłosiła zaginięcie Agnieszki. Co w tamtym momencie było wiadomo? Przed godziną jedenastą Agnieszka rozmawiała z kimś przez telefon i chwilę potem wyszła. Wówczas było już wiadomo, że nie była to Daria, jak początkowo myśleli jej krewni. Po godzinie dwudziestej rozpoczęły się działania mające na celu odszukanie czternastolatki. Wykorzystano psy tropiące. Te jednak nie złapały tropu. W tym czasie policja przesłuchiwała mieszkańców, by dowiedzieć się, czy ktoś z nich nie widział dziewczyny. Wraz z zapadnięciem zmroku przerwano akcję poszukiwawczą. Przez całą noc pracowali jednak funkcjonariusze przesłuchujący okolicznych mieszkańców. Z relacji świadków wynikało, że ostatnią osobą, z którą była widziana Agnieszka, był dwa lata starszy od nastolatki, mieszkający w bloku dwieście metrów od jej domu, Kamil P.
Był kolegą zaginionej. Czasem się spotykali. Funkcjonariusze postanowili go przesłuchać. Akcję poszukiwawczą wznowiono skoro świt. Wtedy też rozesłano do mediów informacje o zaginięciu nastolatki. Jednak kluczowe w tej sprawie było to, co przekazał śledczym Kamil. Przyznał, że przed południem w poniedziałek spotkał się z Agnieszką. Okazało się, że tym razem nastolatka skłamała odnośnie tego, dokąd się udała. Nie powiedziała mamie, że od jakiegoś czasu podobał się jej dwa lata starszy chłopiec i to z nim postanowiła się spotkać. To ona napisała do niego wcześniej S M S, w którym zaproponowała, by zostali parą. Umówili się na spotkanie. Spacerowali. Udali się do lasu. W pewnym momencie usiedli na kamieniach i rozmawiali, głównie o wakacjach. Nie było wówczas między nimi żadnego napięcia. Nie kłócili się. Do czasu. W pewnym momencie sytuacja wymknęła się spod kontroli. Co się stało? Gdy już wracali do domu, Agnieszka wróciła do tematu, o którym pisała w es em esie. Chciała, by zostali parą. Ona nie miała nikogo i on też. Pomyślała, że to byłoby coś fajnego. Zupełnie inne podejście do tej sytuacji miał Kamil. Jego reakcję trudno wytłumaczyć. Spanikował? On sam nie potrafił wyjaśnić tego, co zrobił. Nie wie, co w niego wstąpiło. Powiedział, że denerwowało go to, że wciąż paplała i paplała. Zakrył jej usta ręką, by przestała mówić. Następnie zaczął uderzać pięściami. Bił ją po głowie i po twarzy. Dziewczyna błagała go, by przestał. On nie miał zamiaru. Powalił ją na trawę i nadal bił, a ona próbowała się bronić. Był silniejszy. Nie była w stanie się wybronić. W pewnym momencie zdjął bandaż, który miał na ręce, a następnie owinął go wokół szyi dziewczyny i zacisnął pętlę. Agnieszka błagała go o litość. Podczas duszenia popuszczał ucisk, by potem mocniej docisnąć. Przez cały czas słyszał pisk wydobywający się z ust dziewczyny. W końcu ją udusił. Gdy już przestała się ruszać, kopał ją po plecach i po brzuchu, a następnie wyrzucił jej ciało do pobliskiego rowu i odszedł. Kamil wskazał śledczym miejsce, w którym porzucił ciało. Leżało zanurzone w wodzie, w rowie nieopodal zabudowań dawnego P G R-u. Agnieszka nie żyła. Późniejsza sekcja zwłok potwierdziła, że śmierć nastąpiła w wyniku uduszenia.
Kamil już po zabójstwie nie dał po sobie znać, że coś się wydarzyło. Gdy było już po wszystkim, jeszcze przez jakiś czas chodził po wsi, by ochłonąć. Potem wrócił do domu, nie mówiąc nikomu o tym, co zrobił. Jakiś czas później wrócił na miejsce, by sprawdzić, czy Agnieszka nadal tam leży. Wówczas wepchnął ciało głębiej do rowu. Wtedy też usłyszał, że dzwonił telefon komórkowy Agnieszki. Wyjął z niego kartę, zniszczył, a telefon schował. Tego dnia Kamil, jak gdyby nigdy nic, grał jeszcze z kolegami w piłkę, a wieczorem oglądał w domu telewizję. Kim był Kamil i dlaczego dopuścił się czegoś tak okropnego? W przeciwieństwie do Andrzeja, o którym opowiadałem wcześniej, Kamil miał dobrą opinię w okolicy. Również w przeciwieństwie do niego dobrze się uczył i jak dotąd nie wchodził w konflikt z prawem. Nie naprzykrzał się też okolicznym mieszkańcom. Był postrzegany jako małomówny, grzeczny i kulturalny chłopak. To niewysoki, szczupły, drobnej postury brunet. Wyglądał na młodszego niż był. W wakacje całe dnie spędzał w towarzystwie kolegów. Już po wakacjach wybierał się do zespołu szkół rolniczo-budowlanych w Lesznie. Nigdy nie zaczął tam edukacji. Z jakiegoś powodu wcześniej dopuścił się bestialskiego czynu. Czy skrywał w sobie bestię, która w krytycznym momencie się ujawniła? Sprawdzano dokładnie, czy aby na pewno wychowano chłopca w prawidłowych warunkach. Tak było. W domu nie dochodziło do przemocy, a rodzice zapewniali dzieciom komfortowe warunki dojrzewania. Chcąc dowiedzieć się więcej na temat przyczyn zachowania szesnastolatka, należało poddać go obserwacji psychiatrycznej. Ta wykazała, że Kamil był zdrowy psychicznie. W momencie popełniania zbrodni był poczytalny. W związku z tym mógł odpowiadać za swoje czyny. Mimo iż był nieletni, mógł być sądzony jak osoba dorosła. Jednak jako że nie ukończył siedemnastu lat, groziła mu kara maksymalnie dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Właśnie o taką karę wnioskował prokurator. Kamil w momencie popełniania zbrodni nie był pod wpływem alkoholu ani żadnych substancji psychoaktywnych. Nie działał też z pobudek seksualnych. Tak właściwie to trudno wyjaśnić racjonalnie to, co zrobił. Nie przejawiał wcześniej zachowań agresywnych. Do czasu zapadnięcia wyroku oskarżony przebywał w ośrodku dla nieletnich. Pierwszego sierpnia odbył się pogrzeb Agnieszki. Wzięły w nim udział setki osób.
Pół roku po zabójstwie sąd zdecydował o osadzeniu Kamila w areszcie śledczym do czasu wyroku. Ruszył proces. Od początku Kamil przyznawał się do zabójstwa. Obciążały go też dowody. Nie było wątpliwości co do jego winy. Wyrok w tej sprawie zapadł dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Sąd Okręgowy w Poznaniu uznał oskarżonego winnym. Skazał go na karę piętnastu lat pozbawienia wolności. Prócz tego zobowiązano Kamila do wypłacenia zadośćuczynienia rodzicom ofiary po czterdzieści tysięcy złotych oraz zapłaty pięć i pół tysiąca złotych za postawienie pomnika na cmentarzu. Był to stosunkowo niski wyrok za taki czyn. Do okoliczności łagodzących zaliczano fakt, że oskarżony nie wchodził wcześniej w konflikt z prawem. Wyraził też skruchę. Nie ma skłonności do zachowań impulsywnych i istniała szansa jego resocjalizacji. Zdaniem sądu wpływ na jego czyn miała niewykształcona jeszcze w pełni osobowość. Istniało duże prawdopodobieństwo, że po wyjściu na wolność nie dopuści się więcej przestępstwa. W jego przypadku kara powinna mieć funkcję resocjalizacyjną, a nie eliminacyjną. Zdaniem obrony ta kara była rażąco wysoka, natomiast prokurator uważał, że rażąco niska. Obie strony wniosły apelację. Jeszcze w tym samym roku sąd apelacyjny w Poznaniu uprawomocnił ten wyrok. Nawet jeśli Kamil odsiedział cały wyrok, to wyszedł już na wolność. W dwa tysiące czternastym roku zwrócił się do ówcześnie panującego prezydenta Bronisława Komorowskiego z prośbą o złagodzenie kary. Jednak jego wniosek został negatywnie rozpatrzony przez prokuraturę i przez sąd apelacyjny. Z tego względu nie trafił nawet na biurko prezydenta. W obu tych historiach mieliśmy do czynienia z okrutnym zabójstwem, dokonanym przez dwóch młodych ludzi. Jednak ich dotychczasowe życie wskazywało na to, że ich drogi pójdą w absolutnie odwrotnych kierunkach. A jednak obaj dopuścili się niewybaczalnej rzeczy. Czy jest szansa, że wrócą do normalnego życia? Obaj powinni już być na wolności. W obu przypadkach ofiarami były nastoletnie dziewczyny, które w żaden sposób nie sprowokowały swoich oprawców. Po prostu miały to nieszczęście, by spotkać ich na swojej drodze. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam do wysłuchania kolejnych. Dzięki za dziś i do usłyszenia.